Cześć, dzisiaj jesteśmy w Gliwicach w Palmiarni. Wbijemy sobie do środka, pokażę Wam, jak wygląda dział akwarystyki od zaplecza. Podzielimy ten odcinek na dwie części. Jedna część to będzie palmiarnia w środku i akwaria z Waszej strony i jakie tu mamy gatunki ryb, jakie rośliny mniej więcej, a później pokażę Wam, jak wygląda akwarystyka od zaplecza, jak wygląda obsługa, jak wygląda karmienie, jak to wszystko się odbywa. To będzie w drugim odcinku. A teraz ogólny rzut na palmiarnię z góry. Pokażę Wam niesamowity budynek i pogadamy sobie więcej. Moi drodzy, budynek, na który właśnie patrzycie, ma ponad 2000 m2. Jest to budynek o konstrukcji szkieletowej. Wygląda niesamowicie, tak jak sami widzicie, musicie przyznać. Jego autorem był Andrzej Musialik, który inspirował się kryształową katedrą w Garden Grove. O ile się nie mylę, to było w Kalifornii. No i to była jego inspiracja do stworzenia tego budynku. Robi wrażenie. Sam budynek został oddany do użytku w 1998 roku, natomiast palmiarnia w parku Chopina, który jest potężny, ma 8 hektarów, ten park również polecam Wam zobaczyć, bo zmienia się wraz z porami roku. Tutaj, kiedy ja jestem, jest akurat okres zimowy, więc nie ma tej zieleni, nie ma kwiatów, nie ma kolorów, a i tak jest klimatycznie i pięknie, więc jak najbardziej polecam Wam ten park. Natomiast sama palmiarnia w parku istniała już w 1924 roku. Co prawda została później zniszczona, natomiast palmiarnię odbudowano i mamy efekt dzisiaj taki, jaki widzicie. Co mieści się w środku? Bo warto zaznaczyć, że dział, pawilon akwarystyczny, który my dzisiaj odwiedzimy i na nim się skupimy, to jest niejako dodatek do potężnej ilości rzeczy, którą można w środku zobaczyć. Mamy tam 5 pawilonów. Jest pawilon z roślinami użytkowymi, jest pawilon tropikalny i w pawilonie tropikalnym rośliny nie przechodzą w stan spoczynku. Temperatura przez cały rok jest plus 18 stopni. Jest pawilon historyczny, w którym możecie zobaczyć najstarsze okazy w palmiarni. Niektóre mają nawet ponad 150 lat. Sukulenty i również pawilon akwarystyczny, na którym my tutaj się dzisiaj skupimy najbardziej. Ale on jest stosunkowo najmłodszy w palmiarni, bo został oddany do użytku w 2012 roku. Jeżeli chodzi o to, co jeszcze można zobaczyć, to są tam terraria z gadami, żółwie, egzotyczne ptaki, papugi, kanarki, naprawdę masa rzeczy. Po części w ostatnim odcinku, bo myślałem, że to będą tylko 2 odcinki, natomiast materiału merytorycznego mam na co najmniej 4 odcinki, więc w ostatnim odcinku oprowadzę Was tak po prostu pobieżnie po całej palmiarni, nie tylko po dziale akwarystycznym. No i wielkie tutaj podziękowania dla kierownika pana Marka, który umożliwił sfilmowanie tego pięknego miejsca, a także dla Jakuba, który oprowadził nas i merytorycznie opowiedział o wielu ciekawostkach, również akwarystycznych. Także zapraszam na materiał i pozostałe odcinki.
Jest z nami dzisiaj
Jakub Jagielski.
Jakub. Jakub pracuje w palmiarni od już...
6 lat.
Dobra. I na dziale akwarystyki czy ogólnie?
Cały czas na tym pawilonie. Ogólnie odpowiadam za ten pawilon.
Mhm. No więc zaczynamy od akwarium, które jest środowisko rzeki Polskiej.
Niejako staramy tu się otworzyć biotop polski. Aczkolwiek nie jest to łatwe z kilku względów. Przede wszystkim z czym mamy problem, to z utrzymaniem roślin, jeżeli chodzi o tą obsadę, która aktualnie tutaj jest.
A zjadają, czy jak to wygląda?
No potrafią nieźle przystrzyc całość i to już na drugi dzień.
Aha.
Aktualnie jeszcze grążele zimują. Są z tyłu takie, dopiero się odradzają, bo dopiero też na wiosnę podnosimy temperaturę.
A jakie tu jest oświetlenie?
Aktualnie jest testowana jedna lampa LEDowa, a reszta to są świetlówki z Hakui.
Mhm. I tak watowo, to jak to wygląda?
Cała lampa ma 750, jeżeli chodzi o Hakui, plus świetlówki 40.
I jaki tu mamy litraż, Jakubie?
Proszę?
Jaki tu jest litraż?
10 tysięcy w samym zbiorniku wystawowym, około 12 tysięcy w obiegu.
To ładnie, 10 tysięcy. I czy to jest szkło tutaj?
Nie, to jest akryl.
Czy...
Grubości 4 cm.
Akryl. Nawet nie stuka. 4 centymetry?
Tak.
Solidnie.
Przejrzystość jest praktycznie ta sama, tylko jest bardziej elastyczny i lepiej się sprawdza przy tego typu zbiornikach.
Mhm. I karmienie tych wszystkich akwariów, czy wszędzie to samo?
Wszystkie są karmione typowo pod dane gatunki.
Aha.
Że tak powiem, staram się to urozmaicać. W sumie to za około 15 minut tu będzie karmiona Polska i potem reszta zbiorników.
O, to super. To zmieniamy.
Aktualnie dzisiaj w menu sobie dostaną małża, trochę spirulinki i też trochę groszku oraz D50.
Mhm.
Co tu pływa? Tu pływa taka mała przekrojówka troszkę, począwszy od brzany, czyli tej ryby z wąsami.
Mhm.
Następnie mamy liny, które się pchają na szkło.
Aha.
Kilka mniejszych sztuk. Płoć też ma parcie.
To jest ta z tą pomarańczową.
Tak.
Mhm.
Tamta z czerwonymi płetwami, zaraz za świnką. Bo z przodu na pierwszym planie jest świnka.
Aha.
Płoć ma charakterystycznie czerwone oko, lekko pomarańczowo zabarwione płetwy.
Mhm.
Należy jej nie mylić z... Często wędkarze początkujący mylą płoć z wzdręgą. No, chodź tutaj. Tu jest wzdręga. Często początkujący wędkarze właśnie mylą płoć z wzdręgą.
Mhm.
Wzdręga ma na ogół bardziej czerwone płetwy. Nie ma tak charakterystycznie czerwonego oka. Inaczej wzdręga to jest krasnopióra.
Faktycznie, oko ma inne, no. Mhm. I jest chyba mniejsza, czy rośnie też tak podobnie?
Nie, to jest podobny rozmiar. Podobne gabaryty, podobny kształt ciała. Stąd jest je łatwo pomylić, jeżeli je wyciągniemy dopiero co z wody.
Mhm.
Tu wyglądają ładniej, że to tak ujmiemy, bo jest innego rodzaju światła, świeżo wyciągnięte z jeziora lub rzeki.
Mhm.
Nie mają tak jaskrawych płetw.
Mhm. No i tu wygląda, nie?
Ponadto, co możemy aktualnie zobaczyć ciekawego, to jest wysypka godowa u płoci. To nie jest oznaka choroby czy czegokolwiek.
Mhm.
Pojawia się na pysku takie małe plamki. To pojawia się w okresie godowym.
Dobra, może to jakoś... No to...
Najmniejsze w tym zbiorniku są certy. To z tyłu.
Tamte. Mhm. Już większy nie urośnie?
Urosną większe, tylko są najmniejsze aktualnie w zbiorniku.
Aha. No dobra.
I jeszcze została nam świnka o charakterystycznym pysku w kształcie ryjka.
W kształcie ryjka? Jak u świnki?
Tak jak u świnki.
No ja nie widzę, żeby... Ale taki ma...
Jak możesz zrobić takie zbliżenie, o, u tej większej tak bardziej widać, jak ona żeruje, to jest bardziej charakterystyczne.
Ale że ma nosek taki?
Tak.
Aha, tu widzę. No, ucieka, no. Ale faktycznie ma taki ryjek jak u świnki troszkę. Tutaj też jest taka, o tu widzę.
I zostały jeszcze karasie. Wszystkie są, że tak powiem, dziko złowione z jeziora.
Mhm.
I jeżeli chodzi o motyw, jak powstały welony i ozdobne karasie, tam mamy takiego jakąś typowo weloniastego po Nlateusa.
Mhm.
Może zaraz jeszcze wypłynie do przodu.
Chyba żółty też jest.
On trafił z grążelem, jako ziarenko ikry tutaj.
Aha. <laughs>
Jest taki od pół centymetrowego. O, płynie teraz.
Mhm.
Widzisz, ma takie bardziej weloniaste płetwy.
Mhm.
I on jest po prostu dziko złowiony. No i Azjaci kilka tysięcy lat temu powyławiali, selekcjonowali. No i utworzyły nam się karasie ozdobne, welony.
Czyli w naturze jednak długopłetwe też się zdarzają.
W naturze też się zdarzają.
A to rzadkość.
Że przetrwał, no. Dobra, to myślę, że Polskę chyba już mamy. Mamy tu Azja. Azja Południowo-Wschodnia.
Podobnie 12 tysięcy litrów obiegu.
12 tysięcy.
Od 23 do 25 stopni.
Mhm.
pH średnio około 7. Jeden z większych zbiorników, jeden z największych zbiorników w Europie na ziemi ogrodowej. W sensie na mieszance specjalnej.
To jest na ziemi? I tu jest ziemia pod żwirem?
Dokładnie tu jest ziemia, piach i glina
O!
w odpowiednich proporcjach. Razem to tak ładnie uklepane i wymieszane i przykryte żwirem.
Mhm. Rośliny tu widzę niesamowite. Rotalka.
Proszę.
Rotala czerwona z roślin, tak? Dobrze widzę? Dobrze widzę.
Aktualnie rotala jest zaczerwieniona.
No.
I to jest głównie spowodowane światłem.
To tu już światło jakie? Potężne chyba.
Też testujemy, tylko tutaj testujemy dwie lampy LEDowe.
Mhm.
Jedna jest tutaj, druga jest tu.
Mhm.
Bo chcemy przejść, jak się sprawdzą, chcemy po prostu przejść już na oświetlenie w pełni LEDowe.
Mhm. Na pewno bardziej ekonomiczne.
Ma też ono to walory, że ma większą siłę przebicia, bo dochodzi ładnie do dna. W akwariach roślinnych głównym problemem jest przebicie się przez wodę wszystkich, <clears throat> całego światła po prostu do dna.
Coś złapały.
Także jak można zauważyć w roślinniakach wystawowych, ten słup wody jest niski i na ogół mamy tam ładne trawniczki, tak?
Mhm.
W tych warunkach przy metrze 20 słupa wody by było ciężko utrzymać taki trawniczek.
No nie ma szans na trawnik chyba, no. I co tu mamy za gatunki? Widzę.
Tu mamy gatunki takie częściej spotykane w sklepach zoologicznych.
Mhm.
Standardowo ryby, które używamy na ślimaki, czyli bocję wspaniałą.
Bocja. Mhm.
Aczkolwiek nie zalecałbym ich do trzebienia ślimaków w zbiornikach poniżej 500 litrów.
Mhm.
To ze względu na gabaryty, które osiągają.
No tu są potężne, widzę.
Nawet do 30 cm dorastają. Dalej na dole mamy bocję kubotę i lochachatą.
Dużo rzadziej spotykana bocja, nie?
Nie, też dość często. To jest taki standard sklepów zoologicznych.
Najczęściej można bocję spotkać z Paniałą, Kubota i Lochachatą oraz Modestę w sklepach.
Mhm. I one tu się rozmnażają, czy raczej nie ma szans?
Nie ma szans. W warunkach niewoli bocje się nie rozmnażają. <clears throat> Jeżeli chodzi o przeznaczenie ich do handlu, są namnażane przez podawanie hormonów.
Mhm.
Jeszcze są tu cierniooczki, ale to będzie ciężko je zobaczyć.
Ciemnoczki. O, to jest chyba
Pływają też kosiarki, czyli główne ryby do
kosiarka. Ale jakaś jest potężna.
walki z plagami glonów. Ale podobnie też jak widać minimum, znaczy się do zbiorników od 250 wzwyż. No chyba że młode osobniki, bo młode osobniki można trzymać w mniejszym litrażu. Ale szybko wyrastają i młode osobniki mają większy udział <clears throat> glonów w diecie, bo dorosłe się już potem stają trochę leniwe.
Mhm. A czy to są brzanki rekinie?
Następnie, proszę?
To są brzanki rekinie, te duże?
Tak, to jest brzanka rekinia.
Taka potężna?
Jeszcze mała. To są jeszcze maleństwa.
Nie myślałem, że takie duże mogą wyrosnąć.
Mogą jeszcze większe. Też średnio 30, też spotykałem 30-parocentymetrowe osobniki.
Ładnie. Ale te kosiarki są ogromne, to jest niesamowite.
One już mają wymiar pełny, że tak powiem, książkowy.
Niesamowite. Dobra.
Poniżej od razu jest śpioszka pomarańczopłetwa.
Tam któraś się tak nie rusza?
Mhm. Tutaj stagnacja jest taka pozorna tylko. One są częściowo drapieżne, należą do babkowatych.
Mhm. A ona widzi dobrze? Bo oczy jej się bardzo świecą.
To się tak odbija pierwsza powłoka wokół.
I duża rośnie?
Około 12 cm.
To nie taka duża. Tu już chyba ma pełny rozmiar, nie? Nawet więcej chyba ma tu.
Nie, jeszcze troszkę.
12.
No to są krewni, jak ona się nazywa, głowaczek wielobarwny bodajże się nazywa, polska nazwa. To są krewniacy tej ryby. Głowaczka można spotkać często w handlu. Tutaj jest z kolei samiczka. Tam był samiec, a tu jest samiczka.
Aha. Uciekła, schowała się.
Następnie mamy brzankę Denisoni.
No to chyba najwięcej ich tu jest.
Jest jej tutaj najwięcej.
A takie bardzo spokojne są. W akwarium się wydawały.
No jest to ryba stadna.
Bardziej żywiołowe, nie?
Czy ja wiem, czy spokojna, to aktualnie jest spokojna. To dość żywiołowo pływa.
Mhm. A co pytasz, to...
Bo te małe to są.
Nie, to są brzanki.
To jest takim czerwonym pasem i kropkami żółtymi, to jest brzanka Denisoni, a poniżej tam jeszcze Sumatry dwie sobie pływają.
No.
Sumatra to już jest w ogóle takim sztandarem, że tak powiem, w akwarystyce.
Jeszcze u góry maluczki są.
Jeżeli chodzi o górę, bardziej tutaj jedna sobie płynie, ale to jest większe statko, to jest Rasbora SP.
Mhm.
Tylko trzeba byś sobie tutaj dłużej postać, żeby zobaczyć jeszcze mniejsze.
O, może wejdę.
Gdzieniegdzie można jeszcze wyłowić okiem na rybek, ale to głównie jeżeli chodzi o dawkinsję, świeżo dopuszczoną, ewentualnie brzankę sumatrzańską, też na rybek jej tutaj się utrzymuje.
Mhm.
A jeszcze jedna rybka będzie Oryzias voavare. Tu płynie jeden osobnik. Jakby ich pokazać.
Aha. Widzę, widzę.
Z przodu tylko, z przodu jest samczyk Oryziasa.
Mhm.
Zaraz pod lotosem wpłynął.
No, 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 mam.
A nad nim pływała Dawkinsia, ale to już na zapleczu pokażę resztę dorosłych osobników. Jeżeli chodzi o małą Dawkinsję, to jest tam wśród Rasbor SP, przy samej powierzchni.
Mhm.
I utrzymują się też mniejsze tutaj ryby. Oryzjas też tutaj się rozmnaża spokojnie, więc zawsze coś się utrzymuje.
Fajnie.
Wypłynęła też sobie bocja modesta, aczkolwiek ona jest bardziej płochliwa, głównie utrzymuje się w cieniu.
Mhm. Taka ciemna?
Tak. Ogólnie całe ciało ma niebieskie i pomarańczowe płetwy.
Takie jeszcze nie widziałem, no.
Jeszcze tutaj pływa Labeo bicolor, czyli grubowarg dwubarwny. Aktualnie jak się pojawi, to go wychwycimy.
Mhm.
Jeżeli chodzi o rośliny, największe tutaj Vallisneria giganta,
Mhm. To jest rozłożysta.
około liści około 2 metrów nawet.
Podcinacie ją, czy nie?
Tak, podcinamy, nie przycinamy. Jeżeli chodzi o pielęgnację Vallisnerii, Nie obcinamy, nie zaleca się obcinania liści w połowie.
Aha.
Lepiej zrobić to zaraz przy nasadzie w okółku.
Mhm.
Tniemy zewnętrzne liście przy nasadzie, zostawiając sam środek i wtedy się ładniej ukorzenia i krzewi. Lecimy dalej.
Lotosy tygrysie kwitną tu?
Proszę?
Lotos tygrysi widzę, tak?
Tak.
Kwitnie?
Kwitnie. Aktualnie jest po przycięciu, dlatego mają tak mało liści powierzchniowych, bo po prostu je półtora tygodnia temu prześwietlałem.
Mhm.
W sensie całość ścinałem, zostawiając tylko liście podwodne.
Tam u góry widzę rarytasik. Wychodzi z wody?
To wychodzi hydrokotyle Japan z wody.
Hygrokotyle, no. Czyli tam od tyłu będzie można zobaczyć.
Tak.
No ciekawe, jak to tam wygląda z góry.
Mamy tutaj też kilkanaście gatunków kryptokoryn,
Mhm.
kilka gatunków hydrofilii.
I rotalki piękne.
No, jeszcze nie takie piękne.
A już duże, takich nie widziałem.
Są w sumie tak przycięte, więc ogólnie tu taki był większy sump ich.
Tak? Po przycince? No to piękne jak po przycince.
Pogostemon stellata.
Mhm.
W sumie, ale to by można dopiero za tydzień zauważyć, jak wszystkie blaszki liściowe od dołu będzie miał takie lekko fioletowe.
Fioletowe się zrobią?
Tak. Tutaj u góry na tej starszej to trochę to widać, ale nie wiem czy...
Aha. Może się uda. No faktycznie. Jest fiolet. Mhm. I ona wtedy cała będzie taka fioletowa?
Tylko blaszki liściowe od dołu.
Od dołu.
Mhm. No tutaj są te liście podwinięte, więc tak.
Mhm. Fajnie.
Następnie mamy Aponogetona bolivianus, czyli ten tutaj.
Mhm.
Obok też, tylko aktualnie go nie ma, bo jest w uśpieniu, jest Aponogeton ulvaceus.
W uśpieniu, to znaczy?
Aponogetony są roślinami cebulowymi
Aha.
i po prostu wypuszczają liście, jak jest, no tutaj też modyfikujemy temperaturę, jak jest woda cieplejsza, to po prostu tracą liście, przechodzą w stan uśpienia.
Aha. W zależności od pory roku temperatura tu się zmienia?
Tak, poza tym aponogetony nie lubią za ciepłej wody.
Mhm.
Powyżej 26 już tak troszeczkę marnieją.
Mhm. A macie też wahania dzień-noc, czy nie?
Jeżeli chodzi o oświetlenie, czy?
O temperaturę wody.
Nie, dzień, noc, znaczy się to jest... Dzień, noc to jest wahanie góra pół stopnia do 0,8.
Aha, czyli nieodczuwalne znaczy. To przejdźmy do Tanganika teraz.